Cały weekend słyszałem, że nie mam odwagi, żeby panu Zbigniewowi Ziobrze spojrzeć w twarz i że stchórzyłem najzwyczajniej w świecie. Ja się nie boję pana Zbigniewa Ziobro. Może jestem jednym z najmłodszych parlamentarzystów, ale się go nie boję. Absolutnie się go nie boję. Dziś nawet szukałem kontaktu wzrokowego. Niestety, ale pan Zbigniew Ziobro nie odważył się spojrzeć mi prosto w oczy.
No chciałby się człowiek nie śmiać, szanowni państwo, naprawdę by chciał, ale nie da się przejść nad tym do porządku dziennego, nie da się przejść obok tego, nie śmiejąc się od ucha do ucha. Oto Patryk Jaskulski, poseł Platformy Obywatelskiej, bohater naszych czasów, bohater, na jakiego nie zasłużyliśmy, szanowni państwo, i o tym w dzisiejszym wideokomentarzu. Karol Gac, zapraszam. Najpierw jednak tradycyjne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały. Za to wszystko Państwu bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję. Witam również nowych widzów. Dziękuję, że Państwo zasubskrybowaliście mój kanał. Mam nadzieję, że moje materiały będą do Państwa przemawiać. A jeśli chodzi o ten materiał, który przed chwilą Państwo zobaczyliście, to jest to reakcja posła Jaskulskiego na pytania dziennikarzy, bo tu trzeba się cofnąć do ulubionego tematu ostatnich dni, a więc do Komisji Śledczej do spraw Pegasusa. Myślę, że Państwo doskonale wiedzą, co się wydarzyło w miniony piątek i nie muszę tego przypominać. Kto nie wie, zachęcam do obejrzenia moich poprzednich wideokomentarzy. Ale to, co wydarzyło się w piątek, to był bez wątpienia blamaż. Blamaż Komisji Śledczej do spraw Pegasusa, jej członków i powszechne były komentarze, że politycy koalicji rządzącej, członkowie Komisji Śledczej do spraw Pegasusa po prostu stchórzyli, uciekli przed Zbigniewem Ziobrą. No a tu się okazuje, że Patryk Jaskulski postanowił stawić czoła dziennikarzom i odpowiedzieć na ten zarzut. Oczywiście, jak na młodego bądź co bądź polityka przystało, powiedział chyba o kilka słów za dużo. Nie wiem, czy przemyślał tę wypowiedź, czy nie. Nie mam serca, by się pastwić, no ale nie mogłem sobie odmówić tej drobnej, małej złośliwości, bo to oczywiście, szanowni państwo, złośliwość z mojej strony. Zresztą to nagranie komentuje się właściwie samo. No ale oto dzielny Patryk Jaskulski postanowił powiedzieć dziennikarzom i zaprzeczyć, że to wcale nie tak, że oni się bali tego Zbigniewa Ziobrę. Nie, absolutnie, to wcale nie było tak i on musiał słuchać na swój temat, że się bał, że przestraszył się Zbigniewa Ziobro. No więc dzielny Patryk Jaskulski wpadł na pomysł, jak temu zaradzić. A prawie wyzwał na pojedynek Zbigniewa Ziobro. No, nie taki pojedynek w sensie dosłownym, ale pojedynek na spojrzenia. I kiedy Patryk Jaskulski, poseł Platformy Obywatelskiej, tak łowił i łowił wzrokiem Zbigniewa Ziobro, ten niestety nie podniósł wzroku. No, nie podniósł tej rękawicy rzuconej przez młodego, dzielnego polityka Platformy Obywatelskiej, prawda?
No, co tu dużo komentować, szanowni państwo, to się samo komentuje, jak już wspomniałem przed chwilą. No, to oczywiście jest taki polityczny Michałek, ale pokazuje też, kto siedzi, kto zasiada w tej komisji śledczej do spraw Pegasusa. Ja przypomnę, że ona nas kosztuje, nas wszystkich, nas podatników, ponad 200 tysięcy złotych miesięcznie. To jest komisja, która uchodzi za najgorszą dotychczasowych komisji śledczych do spraw Pegasusa. Nawet w obozie rządzącym są bardzo krytyczne zdania na temat tej komisji śledczej, mówiąc, że członkowie po prostu nie podołali. Nie podołali intelektualnie, nie podołali merytorycznie. Ja się tym głosom nie dziwię, szanowni państwo. No, już o tym mówiłem, ale powtórzę jeszcze, powtórzę. Magdalena Sroka jako przewodnicząca Komisji Śledczej do spraw Pegasusa. Poseł Witold Zembaczyński. Poseł Trela. Poseł Bosacki. Poseł Jaskulski. No, sami, szanowni państwo, przyznacie, jak to brzmi, jak to wszystko brzmi. No, brzmi właśnie tak. Brzmi jak przepis na katastrofę, brzmi jak przepis na kompromitację. I do tych kompromitacji permanentnie dochodziło. Komisja skompromitowała się przy okazji sprawy profesora Pogonowskiego, byłego szefa ABW. Komisja skompromitowała się podczas zeznań Jarosława Kaczyńskiego. No i teraz komisja skompromitowała się jeszcze przed zeznaniami Zbigniewa Ziobry. No to jest rekord, ale to też pokazuje, jaka jest jakość kadr obecnie rządzących. Tyle słyszeliśmy o krótkiej ławce Prawa i Sprawiedliwości, o tym, że przyjdą eksperci i tak dalej, i tak dalej. No, a jak przyszło co do czego, to w komisji śledczej zasiadają tacy dyletanci. No i poseł Jaskulski nie jest tu oczywiście wyjątkiem. Ja rozumiem, jeszcze nie jest doświadczony politycznie, młody, względnie młody człowiek, rocznik 1990, no mógł taką gafę strzelić, zwłaszcza że bardziej doświadczeni koledzy nieraz się kompromitowali w ten sposób. No ale to trochę mówi właśnie o tej komisji śledczej. Ja jestem bardzo ciekawy Państwa opinii na ten temat. Zachęcam do wyrażania swojej opinii, zachęcam do komentowania tego, co Państwo przed chwilą zobaczyli, tego, co Państwo przed chwilą usłyszeli. Tak, szanowni Państwo, proszę komentować. Zobaczymy, co Państwo na to wszystko. Karol Gac, kłaniam się Państwu.